Tylko...
Przed wami pan Owocek, a ze mną jest.
Chyba ja jestem Tuptuś.
No, tuptuś.
O, o, o. No ja jestem Tuptuś. Ja Tuptuś.
No dobra.
Nie dam ci kraść mojego niku, a masz mieczem no. Nuka cię wystrzelę. Dobra, prezentujemy wam serwer infocraft kropka e u, który jest bardzo fajny, ma bardzo fajnych adminów, działki można mieć wszystko, warp jest od groma, survivalu. Dużo jest eventów, ogółem chcemy pokazać wam po prostu fajnie. Tyle, że jest niefajnych rzeczy, tak, jeżeli się wylogujesz podczas walki, to automatycznie ci zabija i dostajesz bana na...
To... Daj bana. Dobra, pokażę. Spawn. Spawny.
No, chodź. Pokażemy tak na szybko parę warpów, bo po prostu czasu nie ma. Ale może będziemy nagrywać jakieś fajne filmiki. I jak ktoś z was umie zrobić swój własny serwer, to i by nam mógł go przesłać I P, czy nie? Żebyśmy mogli we dwóch grać, to byśmy może nagrali wersję survivala.
No. No.
Nawet z tą osobą, która przesyła, więc warto szczerze. Ale by był koniec o tym, gadamy o serwerze. Dobra, jesteśmy na spawnie. O, ja jestem na spawnie.
Bo na spawnie ja też jestem.
Dobra, i biegamy jak dzikie.
Dobra, tutaj są wszystkie warpy pokazane.
No, enchant, warp enchant w ogóle takie duże.
No takie warpy.
Idę na warp tartak, jest warp kopalnia, warp piaskownica, piasek, wszystko jest dosłownie. I jedzenie, warp rzeźnia, warp survival pokażmy.
Tutaj warp enchant. Dobra. Warp. Dobra.
Jest też warp diaks.
Też P V P. Jest dużo P V P. Ostatnio dali nowe i zmienili survival, jest bardzo fajne.
Pięć, pięć, trzynaście punktów, dwanaście
Dobra. Ja muszę łapce wsadzić dobrze, bo mam słabo.
W ogóle wszystko fajnie, jest warp diaks.
Guardiak to jest P V P, P V P. Dobra, skaczę. Ujej!
Na survivalu też jest P V P. Ja tam nie skaczę, mam laga, nie mogę się ruszać. Ym, tylko, że jak na warp diaks wyjdziesz za czerwoną linię, to już nie wejdziesz, a na survivalu możesz wejść. Dalej na survivalu da się niszczyć, bić i w ogóle. I plus dodaję różne nowe rzeczy, takie jak na przykład warp brzydki P V P, warp P, warp A, wszędzie jest P V P, więc
No. Jest, jest dużo eventów. Dużo eventów. Fajne P V P jest.
no, bardzo fajne. Można dużo rzeczy kupować. Admini w ogóle są fajni.
A!
Główny, główny admin to jest chyba Gatus.
Deadlem!
Dedłeś?
No, e tam. <laughs> Kolega mi da.
Patrz, ja nie rób.
Dobra, trudno. Dla jak zrobiłem. Dobra, co teraz pokażę?
Dedłeś?
Normalnie.
Gdzie dedłeś?
Na survival, dobra. B W.
Ale zabili cię?
No.
Boże.
Dobra, tam nic jest.
Zadam
Dobra, co by teraz pokazać?
Zadam go.
Dobra, warta atak.
Zadam go, zerżnę go.
<laughs> Dobra, warta atak.
I no.
No chodź, taki ciota. No chodź, ciota.
Była tarta, która mówiła się jabłka.
No chodź, chodź, chodź. Krzyknąłem Martiksem.
Niewidzialne łaby.
Pepsi, siema Pepsi. Pepsi,
Wow, nie mam drewno. Dobra. Co by teraz pokazać? Warp Diax.
O, czternaście punktów.
Warp Diax sobie weźmiemy parę siekier. Lag. Lag!
No ja mam...
A, wszystko rozwala. No czasami są lagi itd.
No ale to... No ja...
Jestem na Warp Diax.
Nawet jak to jest?
Dobra, ja jestem na Warp Diax. O, jestem sam, bo nikogo nie ma, ty koksu. Nikogo nie ma, patrz. Ja sam jestem, jestem. A!
Też ja...
O, jest jakiś... Jacyś...
Ja jest...
Diaksowi są.
No i co, dedycie?
Nie. <laughs> Ślepi.
Czemu?
Nie wiem. Może mnie kochają. <laughs> A, goni mnie! I fajnie, dedlem. Dobra, warp. Jakie...
No już musimy kończyć, bo po prostu, bo po prostu ja muszę kończyć.
Dobra, co by jeszcze tutaj pokazać?
Widzowie, subskrybujcie, łapkujcie.
Czekaj, nie! Daj się pożegnać, cepnę się do ciebie. To u ciebie zrobimy koniec.
Gdzie robimy?
I no, normalnie, po chińsku. Na warp, dobra, F pięć, F pięć. Dobra, się lamp, się bardziej tu, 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 tu. Dobra.
Nie widzę cię.
I komen- Jak nie widzisz, ja cię widzę.
Ja cię nie widzę.
Ja tu tańczę za tobą, przed tobą.
Widzę cię, widzę cię. Teraz.
Dobra.
No i dobra.
No i komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, nara.
No i, i, i link w opisie tego serwera.
No, I, I P, I P i warpy, pokażę wam niektóre, dobra, nara.
Znaczy. No, no.